Witam Was serdecznie w kolejnym wideo, które będzie przepełnione cudami i złotymi naukami. Czytamy dziewiąty rozdział z notatnika człowieka o wielkich uszach, który słyszy wszystko, co Jezus mówi, nawet zza ściany czy z daleka. Dlatego nazywano go potem Mateuszem. W poprzednim odcinku Jezus popłynął na drugą stronę, gdzie spełnił życzenie dwóch demonów, zniszczył lokalne biznesy i został wygnany z miasta. Zobaczmy, co stało się dalej. On wsiadł do łodzi i przeprawił się z powrotem. I przyszedł do swego miasta. I oto przynieśli mu pterodaktyla. E, przepraszam, paralityka. Źle przeczytałem. Niektórzy chrześcijanie twierdzą, że Ziemia ma jakieś dziesięć tysięcy lat, więc pterodaktyl czy dinozaur mógł rzeczywiście się pojawić, ale tu tak nie jest napisane. Przewidziało mi się, przepraszam. A, gdzie to ja byłem? Aha, e, przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, że... <laughs> Jak to on to zrobił? Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: ufaj, synu, uf, uf, odpuszczają ci się twoje grzechy. Zwróćcie uwagę, dlaczego ten paralityk jest chory. Jest chory, bo jest grzesznikiem. Niestety Jezus tutaj sugeruje, że choroby są karą za grzechy. Nie muszę chyba mówić, jak niekorzystnie takie myślenie wpływa na ludzką empatię w stosunku do chorych. Jak łatwo, aby ciemny lud nie tylko przestał pomagać chorym, ale by ich po prostu piętnował i dokładał im problemów. I dokładnie to widzieliśmy już nie raz w historii. No ale dobra, wracamy do lektury. Na to pomyśleli sobie niektórzy z uczonych w piśmie: on bluźni. Nie wiem, dlaczego ci uczeni w piśmie snują się za jakimś przypadkowym guru, w którego moc i tak nie wierzą. Jest to naprawdę niesamowite, że na każdym kroku w niepiśmiennych czasach jakiś uczony w piśmie nie ma nic lepszego do roboty, tylko łazić za Jezusem. A Jezus, znając ich myśli, rzekł: dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Zastanawiam się, czy tutaj Biblia sugeruje, że Jezus umie czytać w myślach, bo to byłoby dosyć łatwo obalić, ale po prostu załóżmy, że jest jak taki inspektor Columbo i po prostu bardzo dobrze dedukuje. Cóż, yy, czytamy dalej. Cóż bowiem jest łatwiej powiedzieć, odpuszczają ci się twoje grzechy, czy też powiedzieć wstań i chodź. Otóż żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: wstań, weź swoje łoże i idź do domu.
On wstał i poszedł do domu. Ja cię proszę o kalosze. Ten paralityk okazuje się jakimś koksem. Z pokręconej chudziny zamienia się w siłacza. Ja jestem zdrowy, w miarę silny, ale łóżka bym nie był raczej w stanie zanieść do domu samemu. No ale może wtedy mieli lepsze technologie i łóżka były lżejsze z jakichś stopów, nie wiem. A tłumy ogarnął lęk na ten widok i wielbiły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom. Znaczy, nie wiem jakim ludziom, jednemu człowiekowi, o ile ja wiem, ale dobra. Odchodząc stamtąd, Jezus ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego w komorze celnej. Dobrze, tak się skończyła ta część zdania, bo już miałem wątpliwości, że mi tutaj zablokują YouTube'a. Dobra, yy, odchodząc stamtąd, Jezus ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego w komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Okej. Wow. W końcu Mateusz opisał, jak Jezus spotkał Mateusza. Czekałem na ten moment. Nie wiem, czy zauważyliście dziwne zachowanie w ogóle tego Mateusza, znaczy tego, o którym jest mowa w tym, co zapisał ten inny Mateusz. Więc nie wiem, czy zauważyliście, że on po prostu siedzi sobie w dobrze płatnej pracy, przychodzi jakiś obdartus, rozkazuje mu, żeby za nim iść, a on bez słowa wstaje i za nim idzie. Trochę to wygląda na odurzenie psychotropami, hipnozę, czary albo zamiłowanie Mateusza do posłuszeństwa Panu. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, nagle się znalazł w domu, e, siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i jego uczniami. Czy celników sprowadził Mateusz? Czy po to był potrzebny Jezusowi jako wtyka w służbach? No cóż, w każdym razie widać, że Jezus skumał się z szemranymi oficjelami i światkiem przestępczym. Taki miks nazywamy mafią. Do tej pory myślałem, że mafia pochodzi z Sycylii, ale teraz wiemy, że pierwszy to był gang Jezusa. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z grzesznikami i celnikami? To jest bardzo dobre pytanie. Ci faryzeusze to nie są tacy w ciemię bici. On usłyszawszy to rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Powyższym zdaniem Jezus o pseudonimie Lekarz tylko potwierdza, że postanowił rekrutować ludzi półświatka. Czytamy. Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jednym słowem, czemu tyle żrecie w poście? Jezus im rzekł, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Tłumaczę.
Nie dla psa kiełbasa. Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Ale dalej Jezus daje nam kolejne wspaniałe wskazówki. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze robi się przedarcie. Nie wlewa się też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki się psują. Raczej młode wino wlewa się do nowych bukłaków, a tak jedno i drugie się zachowuje. Cała ta wypowiedź nie ma sensu. Na pytanie, czemu obżerasz się jak prosie, Jezus mówi, że łaty nie działają, mimo że właśnie po to są. A potem gada jakąś bzdurę o pękających bukłakach. Czy on leje w siebie wino, bo jest nowym bukłakiem? Czy to ma być wyjaśnienie? Myślę, że po prostu Jezus już tak się nabzdryngolił, że zapomniał, jakie było pytanie. To by tłumaczyło, dlaczego tak odpowiedział. Gdy to mówił do nich, pewien zwierzchnik synagogi podszedł do niego i oddając pokłon, prosił. Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i włóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wcześniej podobno krzyknął: Mateusz, potrzymaj mi bukłak, ale to tylko pogłoski. Wtem jakaś kobieta, która dwanaście lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Bo sobie mówiła, żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją rzekł: ufaj, córko, uf, uf. Twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Kim była ta kobieta, która złapała Jezusa za frędzel od tyłu? Cóż to za straszliwa choroba ją nękała od dwunastu lat, że krwawiła, ale nie umierała? Skąd wiemy, że rzeczywiście chorowała, a nie po prostu była niedouczona o fizjologii kobiecego ciała? No i przede wszystkim, skąd wiemy, że została uleczona? Bo nikt jej chyba nie badał na miejscu. Mam wrażenie, że Jezus powiedział: będziesz uleczona? Ona się ucieszyła, wszyscy poszli, Mateusz zapisał kolejny cud, a ona z tą samą chorobą wróciła do domu. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: usuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Co było bardzo na miejscu, biorąc pod uwagę, że umarła mała dziewczynka i że jej rodzina jest w żałobie. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Całe szczęście była nieżywa niedługo, więc nie zdążyła się jej mocno pogorszyć cera. Nie ma też słowa o tym, czy były jakieś skutki uboczne i czy dziewczynka zaczęła polować na lokalne koty. Tego niestety nie wiemy. Gdy Jezus odchodził stamtąd, szli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: według wiary waszej niech wam się stanie.
I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, uwaga, oni jednak skoro wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Piękna historia, nie wspomina jednak o tym, że te dwa kable znaleziono dwa dni później w rowie pod miastem. Lekarz po prostu nie mógł pozwolić na taki brak dyskrecji. Co tam dalej, co tam dalej? Gdy ci wychodzili, oto przyprowadzono mu niemowę opętanego. Uwaga, niemowę opętanego. Wiedziałem, dokładnie tak podejrzewałem. Dobrze, że Jezus to potwierdza. Ja od dawna powtarzam każdemu napotkanemu niemowie, że jest opętany. I do tej pory żaden z nich nawet nie śmiał zaprzeczyć. Po wyrzuceniu złego ducha niemy odzyskał mowę, a tłumy pełne podziwu wołały: jeszcze się nigdy nic podobnego nie pojawiło w Izraelu. Lecz faryzeusze mówili: wyrzuca złe duchy mocą ich przywódcy. Ciekawe. Jeśli ktoś wierzy w dobre i złe duchy, w cuda i bogów, to takie pytanie jest jak najbardziej zasadne. Kochani teiści, zastanówcie się proszę, jak sprawdzilibyście, że Jezus uzdrawia, zakładam na chwilę, że cudownie uzdrawia, że uzdrawia mocą Boga, a nie mocą szatana. Napiszcie w komentarzach, jak byście rozróżnili wysłannika Boga od wysłannika szatana. Tak Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię Królestwa i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani, porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Ale pomimo tych wszystkich masowych uleczeń i cudów, do dziś dzień jedyni, którzy o nich piszą, to wcześni chrześcijanie. Pomimo że Jezus robił newsy dnia, kilka razy dziennie, podli dziennikarze z T V Pochwalony kompletnie odmówili nawet wywiadu z taką osobistością. Czy to globalna konspiracja, czy po prostu wszystko bajki? Hmm. Aby dowiedzieć się o kolejnej dawce bajek, zasubskrybuj. Bądź jak nowy bukłak i zalajkuj. Skomentuj, bo to godne i oczywiście podziel się tym wideo jak Jezus z winiaczem w czasie postu. To tyle na dziś. Pozdrawiam, wasz ŚwiatoVid.